I will follow you, follow you down.
Witam się z Wami serdecznie kolejni, w kolejnym filmie na moim kanale, kochani. Dzisiaj, tak jak widzicie, jestem w lustrze, z lustra nagrywam do Was. No ale jakoś tak powiem Wam, dzisiaj tak postanowiłam, o, w ten sposób. I, i, i tak szybko lecę, bo już wychodzę i chcę Wam pokazać, co mam dzisiaj na sobie. A na sobie mam tak, marynarkę taką fajną właśnie, grubszą, ciepłą z... Ona jest skąd? Z mango, wełniana, tak się prezentuje. Na dole spodnie właśnie już wyjęte, jesienne, takie jakby ala skórzane z... Z czego one są? Z Zary. Sweter czarny, taki ciepły, z T K Maxa, to już dawno kupiłam. No i na dole mam super, nie Superstary, tylko G-Stary, białe skórzane. A i jeszcze mam torebkę właśnie z Dax od Ani Kredki. No i tak się prezentuje mój outfit jesienny, taki typowo już. Pozdrawiam Was serdecznie i do później. Idziemy, kochani, na pumpkin spice latte i będziemy właśnie, będę ją próbować, bo jeszcze jej nigdy nie próbowałam, a narobiła mi mega chęci Hanusia nasza kochana. Powiem Wam, że kawusia jest pyszna, bardzo mi smakuje, słodka, ale bardzo pyszna. Przyjechaliśmy sobie po wczorajszym y, imprezowaniu, przyjechaliśmy sobie właśnie do Malahide y, pochodzić troszkę, może coś zjemy. Mamy tak przepiękną po prostu na razie jesień. Dzisiaj jest chyba szesnaście stopni czy siedemnaście, jest przepięknie, powiem Wam, zobaczcie niebo. Taka przebiteczka. Ja Wam później będę robiła przebiteczki. Czekam właśnie na Marcina, bo poszedł jeszcze sprawdzić auto i sobie będziemy się cieszyć dzisiejszym dzionkiem razem z Wami. Pani, i, i właśnie szliśmy sobie, jest jakiś fajny sklep Paulas i zobaczcie, jaka przepiękna beżowa kolekcja ubrań. Po prostu ja jestem pod wrażeniem. Przepiękne rzeczy i bardzo fajny, powiem Wam, taki design na właśnie na tej szybie. Trochę mi się tutaj odbija tak krzywo coś, ale, ale przepięknie wygląda wszystko.
Ten płaszcz dwieście osiemdziesiąt.
dwieście osiem, a w ogóle ceny, powiem Wam, są masakryczne, ale przepiękny sklep. W ogóle bardzo ładnie wykonane rzeczy i pol-, z polaru, i z takiego jakby sztucznego misia. O, tutaj taki przepiękny, ale przecudny sklep, naprawdę świetny. No i tu kolejny fajny sklep. To, to są takie dodatki do mieszkania. Przepięknie to wygląda, ale mi się podoba, zobaczcie.
Ale pięknie, w ogóle jaki cudowny sklep. Jezus, przepiękny. Tutaj są takie restauracje, kochani. Jak idziemy tymi, tymi uliczkami, tam jest lodziarnia i idziemy sobie pospacerować nad morze. O, tutaj dziewczyny się relaksują na trawce. I jest pięknie. Dzisiaj jest naprawdę bardzo przyjemnie. Ale pięknie słońce świeci. Właśnie chciałam wam tam oddać tak fajnie, jak wygląda. O, tam jest piasek i tutaj plaża. Fajnie, ale pięknie. Idziemy sobie, chodzimy sobie właśnie po trawce teraz. Idziemy sobie, tam Marcin, gorąco mu. Mi też zresztą, zdjęłam właśnie marynarę. Powiem wam, że jest naprawdę mega, mega ciepło. Widzicie, marynara w ręku i się chodzi, ale jest cieplutko. Przyjemnie. No i co, kochani, podoba wam się? Mi się podoba taka pogoda, kurde, przyjemnie. Bardzo fajnie jest odpoczynek. Och, jak fajnie. Miło. Można sobie po... Można się fajnie naładować przed, przed całym tygodniem pracy. Dobrze. Tak miło. Teraz tak fajnie, przyjemnie wyszło słonko. Och, jak fajnie. Przebiteczka. I spacerujemy. Och, jak jest przyjemnie. Ten wiatr jest tak przemiły.
My już w domu, po spacerze długim, było bardzo fajnie. Mam nadzieję, że Wam się też podobało. Bardzo fajnie, cieplutko. Zjedliśmy sobie też rybę, zawsze tradycyjnie. No i co? Jest już dawno, niedawno, no już jest jakiś czas po moich urodzinach i przyszłam do Was tak pokazać Wam. Chciałam Wam pokazać właśnie, co dostałam na urodziny, ponieważ są tutaj kosmetyki, a mój kanał jest lifestyle'owy, czyli kosmetyki też, pielęgnacja, ubrania, wycieczki, no i wszystko tak, tak się przeplata, więc chciałam Wam pokazać, co ja tutaj fajnego dostałam. I na pierwszy rzut lecą, lecą, yy, wiecie co, tutaj mi się trochę tak, na pierwszy rzut lecą, leci taka paczucha. Jest to prezent od mojej siostry. Dziękuję jeszcze raz, kochanie. To jest z firmy Bath and Body Works. Ja właśnie nie, yy, nie, nie wiedziałam, nie wiedziałam. Oglądałam filmiki kogo? Weroniki, tak, Szusz, oczywiście. Lubię oglądać Weronikę i yy, Weronika kiedyś polecała u siebie, dostała paczkę z Bath and Body Works, bo wiem, że też są świetne świece z tej firmy i yy, ja dostałam właśnie perfumy. Ja już tutaj otwieram to. Pierwsze jest Pure Wonder. To yy, Weronika właśnie polecała y, tą y, mgiełkę y, do, y, twa, do ciała. Mamy dwieście trzydzieści sześć mililitrów i wie, powiem Wam, że jestem mega... Y, mgiełka zapachowa spray perfume, tak, a w ogóle Bath and Body Works, ja y, wcześniej y, mówię, co to jest przecież za firma, ona jest taka fajna, dosyć y, ekskluzywna i powiem Wam, że to jest firma amerykańska, ja nawet o tym nie wiedziałam i psiknę się i właśnie moja siostra powiedziała, że jak tam poszła do tego sklepu, to myślała, że oszaleje, jest tak przepiękny wystrój, ona chyba była w Łodzi, tak, ale powiem, najpierw się psiknę przy Was. O Boże, dziewczyny, jaki to jest piękny zapach. Aż chciałam zjeść. Po prostu, Boże kochanego, szkoda, że tutaj nie mam napisane, jakie są nuty zapachowe, ale bardzo świeży, taki, powiem Wam, jak takie mega drogie perfumy. No po prostu coś pięknego. Pure Wonder się nazywa, jeszcze raz Wam powiem. Przepiękne.
Odbija mi światło. Przepiękne opakowanie, no powiem Wam, piękne. Szkoda, że tutaj nie ma właśnie, jakie, jakie tutaj są takie nuty, można powiedzieć, zapachowe, ale przepiękne wykonanie. Widzę, że tutaj po, idzie taki jakby brokacik. Jej, jakie piękne. Bardzo dużo widzę, zwracają uwagę na wykonanie takiego, tych produktów. Przepiękny produkt. I do tego jeszcze moja kochana siostra Edytka kupiła mi, dostałam perfumy pięćdziesiąt mililitrów. Piękne opakowanie, już otwieram. Zobaczymy, co tutaj, jak tutaj jest w środku. Ojej, jaka piękna buteleczka w środku, zobaczcie. O Jezus, jakie piękne. I to jest, tak, pojemność pięćdziesiąt mililitrów. Przepiękne opakowanie. Jejka. Też psiknę się, dziewczyny, bo chcę już zobaczyć. Taki słodziutki, piękny jest ten zapach. Przepiękny, taki jak ja lubię, słodziutki. Mm, dziękuję, Edytko. To po prostu ja jestem taka mega wzruszona. A, widzicie, jest napisane Pink Pro, Prosecco, Subtle P A, krystaliczna peonia, czyli Amber, Amaretto, Cream. No, no to zobaczcie, jakie słodziutkie. Agnieszka, Miss Agi oczywiście, ona uwielbia perfumy i pewno by jej się spodobały, bo są mega ciekawe. Więc kiedyś jak się spotkam z Agnieszką, to się popsikam tymi perfumami i zobaczymy, czy, yy, czy jej przypadną do gustu. No dobra, tutaj mam pudełeczko od tego. Następną rzeczą, co ja dostałam, dostałam bardzo fajny Human Plus Kind. To są takie fajne, naturalne kosmetyki wegańskie. Tutaj mam gift, taka właśnie kolekcja prezentowa i to dostałam od koleżanki z pracy. Bardzo fajny zestaw. Powiem Wam, że ja lubię takie w ogóle duże pojemności i bardzo ładnie wykonanie. Zobaczcie, jakie ładne to są takie naturalne kosmetyki. Po dwieście mililitrów. Jeden jest body scrub, a drugi jest, a drugi jest balsam do ciała. I tutaj mamy trzy w jednym. Jakaś nowa formuła. Wegański. No, bardzo fajne, ale będzie testowanko. Bardzo mi się to podoba. Ja lubię takie duże produkty właśnie do pielęgnacji ciała. I y, ostatnia rzecz, co tutaj jeszcze jest? Aha, tutaj mam cały taki zestaw z Ritualsa. Oczywiście mój Marcin kochany bardzo mnie zaskoczył, bo myślałam, oprócz tego, że y, kupił mi bardzo pysznego torta, dał mi W prezencie przepiękny zegarek mam tutaj na sobie. To jest firma Huawei. To jest smart, smartwatch, bardzo fajny na takim paseczku. On w ogóle nie haczy nic, bardzo fajny zegarek. To jeszcze oczywiście sprezentował mi, moje kochanie, sprezentowało mi świetny zestaw. Zobaczcie, jak pięknie wygląda. Jest napisane Happiness. I to jest limitowana edycja be-, bestsellerowa. Mamy tak, świecę, piankę pod prysznic i balsam do ciała. Już Wam pokazuję, jak pięknie wygląda. Otworzę to. Będę bardzo chciała to wszystko sobie przetłumaczyć. Zobaczcie, jest taka piękna jakby kartka na takim fajnym papierze. Gautama Buddha, coś takiego. To będzie fajnie do przetłumaczenia. I zobaczcie, jak to się prezentuje. Przepięknie wykonanie, takie złote, bogate, no przepiękne. Ba-, Rituals ma w ogóle bardzo ładne opakowania, jeżeli chodzi właśnie o takie y, sety prezentowe lub, no powiem Wam, ale pięknie pachnie. Ja muszę zobaczyć w ogóle świeca pełnowymiarowa, każdy produkt pełnowymiarowy. Później mówiłam neroli i drzewo sandałowe, pianka pod prysznic. Uwielbiam. I oczywiście duże opakowanie neroli i y, balsam do ciała, ale będę po prostu pachnieć, będę się... I lubię po prostu, powiem Wam, yy, kosmetyki z Ritualsa, bo on, ja zawsze, po, po prostu to jest dla mnie taka chwila relaksu. Ja uwielbiam, dlatego że to jest po prostu takie celebrowanie tego mojego czasu y, poświęconego właśnie na takie przyjemności. Ja uwielbiam. To jest dla mnie taki relaks. Wiecie, ja chodzę do pracy na popołudnie i czasami już koło dwudziestej drugiej, koło dwudziestej pierwszej to ja już po prostu padam na twarz. Ja po prostu tak mi źle pracuje organizm, bo ja mam niedoczynność tarczycy i też nie powinnam w takich godzinach, nie powinno się pracować, bo powinno się odpoczywać, a ja niestety mam taką pracę, no może mm, kiedyś to się zmieni, nie będę nic na razie mówić, y, że będę miała pracę z rana, bo bardzo, bardzo, bardzo bym chciała. I jeszcze do tego całego zestawu dostałam neroli i sandalwood patyczki zapachowe. Ja już nie mogę wyjąć. A nie mogę. Ja Wam pokażę, jak to przepięknie wygląda, jak już wszystko wyjmuję, taka tuba wielka. I zobaczcie, jest taki fajny, mam poprzedni, mam właśnie na oknie stoi, yy, to jest taki zielony wazonik, ja mówię wazoniki, bo ja sobie to postawię jako wazonik i tu się otwiera i jest przepiękny zapach właśnie neroli, a neroli to są chyba yy, takie jakby, to są chyba japońskie, mm, co to jest, kochani, to neroli? Chyba japońskie pomarańcze. Ja kiedyś już Wam chyba mówiłam.
Tak, japońskie pomarańcze i, yy, i co tutaj jeszcze jest? Mówiłam? I drzewo sandałowe. Tak, to jest właśnie taki duży produkt pełnowymiarowy, dwieście pięćdziesiąt mililitrów i do tego są takie y, drewniane y, właśnie pałeczki. No i to jest tak, to są te moje prezenty. Przyszłam Wam tak pokazać, bo tak jak mówię, jest kanał, y, nie to, że przyszłam się tutaj chwalić, tylko po prostu chciałam Wam pokazać, polecić. Może Wy akurat macie któryś z tych kosmetyków y, właśnie z Bath and Body Works, ponieważ ja nigdy się jeszcze z tą... Ym, nie, raz dostałam kiedyś od takiej pani, co u niej sprzątałam dom. To było już kilka lat temu, dostałam przepiękną świecę i ja ją całą wypaliłam i mam ją w Polsce w domu, ponieważ sobie oczyściłam to opakowanie i trzymam tam y, chyba biżuterię jakąś, czy kolczyki, czy bransoletki. I powiem Wam, że cały, jak otwieram to wieczko, cały czas pachnie. To, to są mega y, bardzo dobrze wykonane jakościowo produkty czy świece. Tyle lat, powiem Wam, temu dostałam właśnie tą świecę, a jak zawsze ją otwieram, to po-, otwieram to opakowanie, żeby sięgnąć po biżuterię, to cały czas się uwalnia zapach tej świecy. No, y, zapach tej świecy, tak, zapach tej świecy, której już nie ma. Dobra, y, no to tak, przyszłam do Was tylko z tymi moimi prezencikami. Y, będę się do Was odzywać, więc na razie, moi kochani. I przychodzę do Was kolejnego dnia, moi kochani. Przychodzę, żeby się już z Wami pożegnać, bo ten vlog pewnie będzie trochę długi, chociaż nie wiem, u mnie są różnie, nie, z tymi vlogami. Niektórzy mi piszą, że za krótkie, no bo czasami są za krótkie, tak Wam powiem. Ale nie o tym, co do, z czym do Was przychodzę. Przychodzę do Was, żeby się już pożegnać, ale chcę Wam jeszcze o czymś wspomnieć, ponieważ mam na tą chwilę tak rozpuszczone włosy i przychodzę do Was y, z tą wcierką y, Crazy Hair. Powiem Wam, że ona jest po prostu świetna. Jest to wcierka do włosów, do skóry głowy, Scalp Balance i tu mamy zapach lawenda. Świetne są te wciereczki. Ja oczywiście y, ją zakupiłam y, ze względu na... Y, kupiłam ją z polecenia. Kiedyś polecała ją chyba Basia, y, włosomaniaczka. Ja już Wam kiedyś mówiłam na temat kanału y, Basi. Ona ma bzika na punkcie włosów i tam jest dużo mega fajnych informacji. I tutaj jest jeszcze, ja mam tutaj już końcówę, widzicie? Właśnie o, tak się prezentuje. Właśnie sobie spsikałam skórę głowy i czekam, aż mi trochę wyschną, bo wyglądają, jakby były tłuste, ale są mokre, no i później sobie zwiążę do pracy. I powiem Wam, co tutaj jest napisane. Peptyd miedziany stymuluje porost włosów, gdyż blokuje działanie enzymu odpowiedzialnego za wypadanie włosów. Świetne. Ekstrakt z baobabu, aloesu i zielonej herbaty nawilża oraz działają Kojąco na podrażnioną skórę głowy, kofeina pobudza mikrokrążenie skóry, stymuluje cebulki włosowe, dzięki czemu aktywuje porost włosów i zapobiega nadmiernemu wypadaniu na podłożu hormonalnym. O właśnie, to jest u mnie, bo ja mam właśnie bardzo duże problemy z hormonami, ale to już wiecie, bo ja już często o tym wspominam. Tre, trehaloza i mocznik cudownie nawilżają i zmiękczają skórę głowy i ułatwiają działanie pozostałych składników aktywnych. Olej konopny i C B D. Duet to do zadań specjalnych, reguluje pracę gruczołów łojowych, dzięki czemu zapobiega nadmiernemu przetłuszczaniu się skóry głowy. Olejek lawendowy poprawia mikrokrążenie skóry głowy, działa antybakteryjnie oraz ma cudowny, cudowny odprężający zapach. I co tu jest? Stosowanie równomiernie rozprowadź produkt na całej skórze głowy, a następnie wykonuj delikatny masaż. Tak, ja powiem Wam, że ja właśnie sobie to aplikuję i robię sobie tym moim takim fioletowym masażerem, który kupiłam za sześć euro w T K Maxie. Aplikuję tą odżyw, odżywkę, to serum, tą se, Scalp Balance wcierkę. Tą wcierkę sobie aplikuję właśnie na skórę głowy. I jak mi tak zaczyna, już czuję, jakby mi leciała ta woda, no to sobie biorę właśnie tym oto masażerem. On ma takie świetne, widzicie, silikonowe jakby wypustki. On w ogóle was, to jest po prostu tak wspaniały masaż i on Wam nie plącze włosów. To jest takie, wiecie, ja już mam dosyć długie te włosy i on Wam w ogóle nie plącze włosów i jest taki świetny masaż głowy. Ja Wam bardzo serdecznie polecam. Nie wiem, czy takie chyba też podobne są właśnie w Avonie. Dajcie znać, dziewczyny, czy macie może taki masażer. On jest świetny. Powiem Wam, że te wypustki są mega takie delikatne, chociaż wyglądają, jakby były mega ostre, ale jest świetny masaż skóry głowy. To jest bardzo fajne takie do właśnie do skalpu, do, żeby było fajne krążenie, no coś świetnego. Ja za każdym razem nakładam odżywkę właśnie, a później sobie masuję głowę tym masażerem i jest świetny relaks i powiem Wam, że fajnie działa na skalp i na cebulki włosu, włosów. No i co jeszcze? Przychodzę właśnie, żeby się jeszcze tak pożegnać. Czytam sobie w międzyczasie książkę, bo już jestem przed niedługo przed wyjściem do pracy i czytam sobie jeszcze tak chwilowo książkę Agnieszki Cegielskiej Naturalnie dla zdrowia, bo dostałam, kiedyś Wam wspominałam, że dostałam dwie książki. To są tutaj takie wywiady różnych znajomych Agnieszki, a druga książka jest, są potrawy. I tutaj mamy w tej książce zawarte są y, po prostu y, tematy, jak uwolnić z siebie stres gromadzony przez lata i jak pokochać swoje ciało, bo często jest tak, że bardzo siebie Powiem Wam, że tak traktujemy, no, że zawsze jest, że zawsze nam się coś nie podoba w naszym ciele. Ja też tak mam. Mi się na przykład bardzo nie podoba mój brzuch, nienawidzę go wręcz. I y, walczę z tym, no i ręce, bo ręce też mam takie, powiem Wam, <laughs> przy tuszy można powiedzieć, ale tak jest. Kiedyś czytałam na ten temat, dlaczego mi się gromadzi właśnie tkanka tłuszczowa w obrębie brzucha i tutaj y, w obrębie rąk. To są problemy hormonalne i też osoby, które mają niedoczynność tarczycy. Nie u wszystkich, ale właśnie tak jak ja się naczytałam na ten temat, no to wiem, dlaczego gromadzi mi się ta tkanka właśnie w brzuchu i w rękach, a na przykład w nogi mi w ogóle nie wchodzi albo w pupę, to ja mogę jeść, jeść i, i nic mi po prostu nie przybędzie. A niestety brzuch i ręce tak. No i dlatego robię te moje ćwiczenia, żeby być zdrowym, żeby się dobrze czuć, żeby mie- mieć samopoczucie dobre, bo to jest najważniejsze do działania każdego dnia, żeby mieć to takie pozytywne nastawienie do życia. No i tak jak mówię, tutaj właśnie w tej książce jest y, napisane, co zrobić, aby uwolnić z organizmu y, nagromadzony latami stres i pokochać niedoskonałości swojego ciała. Tutaj te, powiem Wam, że te, ta książka jest pisana tak z miłością, ja tak uwielbiam Agnieszkę, po prostu to jest tak cudowny człowiek. Jak ja czytam jej właśnie te, tych przyjaciół, lekarzy, wykładowców, te rozdziały, to jest takie, takie coś fajnego, że tak jednak tak, musimy siebie pokochać, bo po prostu kto, nas, kto nie pokocha naszego ciała jak my sami, to jest najważniejsze, żeby się czuć dobrze w swoim ciele. No i właśnie Agnieszka czasami prowadzi na Instagramie takie live'y i też zawsze staram się oglądać, bardzo ciekawie mówi na, na różne tematy o zdrowiu, o naturze, o wykorzystaniu ziół. No po prostu uwielbiam, a jej kojący głos to po prostu powiem Wam, że działa na mnie jak lekarstwo. No dobra dziewczyny, ja już tu nie będę zanudzać, biorę się dalej za czytanko. Chciałam tak przyjść, żeby się do Was odezwać, yy, pożegnać. Yy, mam nadzieję, że vlog Wam się spodobał. Yy, yy, komentujcie. Dziękuję za to, że jesteście. Yy, pozdrawiam Was serdecznie. Yy, przesyłam moc buziaków. Ściskam mocno Was wszystkich. No i trzymajcie się. Do następnego. Pa!